Witajcie kochani w kolejnym dniu naszego tarotowego wyzwania. Kartą, którą będziemy omawiać dzisiaj, jest Sprawiedliwość. W talii Ridera Waite'a znajduje się ona na pozycji 11. Co jest istotne, a poprzednio nie wspomniałam o tym, w wielu innych taliach karta Sprawiedliwości zamieniona jest miejscami z kartą Siły. Czyli na pozycji 8 znajduje się karta Sprawiedliwości, a na poziomie 11 Siły. W talii Ridera Waite'a jest odwrotnie, ze względu na kolejność występowania znaków zodiaku, które wiąże się z danymi kartami. Ponieważ siła kojarzy się z lwem, a sprawiedliwość z wagą, a waga jest po lwie, dlatego taka kolejność została w tej talii zachowana. A teraz, kochani, przejdźmy do samej karty. Przyjrzyjcie się karcie Sprawiedliwości. Tak ona wygląda. Oczywiście standardowo w opisie znajdziecie plik. Przyjrzyjcie się jej, pomyślcie na wstępie, co Was w tej karcie pociąga, co Was odpycha, z czym kojarzą Wam się określone symbole, jak interpretujecie dla siebie tę kartę, co może być dla Was w niej ważne. Jak w ogóle czujecie się z tą kartą? Podoba Wam się, nie podoba? Teraz przez chwilkę zastanówcie się nad tym, ewentualnie zapiszcie swoje spostrzeżenia i za momencik sobie ją omówimy. Ok, jedziemy w takim razie z omówieniem karty. To, co widzimy na karcie, to jest kobieta. Kobieta ubrana jest w czerwoną szatę z zielonym wykończeniem. No jest takie zgniło zielone, natomiast jest zielone. Biała szata wskazuje tutaj na aktywność, jaką wykazuje sprawiedliwość w ferowaniu swoich sądów. Mówi się też, że w tym wypadku czerwony kolor sugeruje na boskość, czyli jakby sprawiedliwość sądów powinna być poparta boskimi prawami. W tym wypadku jest to swoiście nawiązanie nie tylko do chrześcijańskiego i właściwie judeo-chrześcijańskiego dekalogu, ale w ogóle do praw jakby ustanawianych odgórnie, czyli prawa moralne są ponad wszystko. Tak można by należałoby to rozpatrywać. Zielony kolor natomiast mówi o zdrowiu i tutaj byłoby to w zdrowiu i harmonii, ale w tym wypadku w takim sensie, że właśnie najważniejsze powinno być to, żeby te wyroki sprawiedliwości były zdrowe w ogólnym pojęciu społecznym, moralnym, żeby też działały nie tylko na korzyść człowieka jako jednostki, ale też człowieka w harmonii z naturą, bo zielony jest też kolorem natury. Czyli jakby powinny być uniwersalne, zdrowe i użyteczne.
Co dalej? Widzimy, że sprawiedliwość ma na głowie żółtą koronę. Żółty oczywiście jest kolorem intelektu. Będzie nam mówił o tym, że wyroki na poziomie głowy sprawiedliwości powinny właśnie wynikać z jej mądrości, z jej intelektu. Korona ma trzy zęby. Te trzy zęby nawiązują do trójpodziału i tutaj będzie to podział pomiędzy uczuciami, ale w sensie miłością, rozumem, ale też wolą. Czyli te wszystkie warunki powinny być spełnione, żeby mógł zapaść sprawiedliwy wyrok. Kolejna rzecz, są one kwadratowe, a wszelkie figury geometryczne, tak jak kwadrat i prostokąt, będą symbolizowały materię, czyli jakby ważniejsze jest to, w jaki sposób działamy sprawiedliwie, niż to, co jakby mówimy lub myślimy. W koronie znajduje się niebieski kamień mówiący o tym, że jakby na wysokości trzeciego oka tutaj powinniśmy cały czas kierować się uczuciem, miłością uniwersalną. Powinniśmy widzieć tę miłość w innych, powinniśmy dostrzegać dobro w innych i poprzez swoją miłość i miłosierdzie dopiero ferować mądry wyrok, opierając się na intelekcie, czyli na koronie. Cóż dalej? W lewej dłoni sprawiedliwość trzyma wagę. Waga jest żółta, czyli ponownie odnosi się do intelektu, że wszelkie wyroki powinny być oparte na rozumie. Waga symbolizuje tutaj nie tylko dualizm, że coś jest takie lub takie, ale pokazuje, że przy tym dualizmie, który jest nam narzucony przez intelekt, powinno znajdować się wyważenie, pełna równowaga, tak? I ta równowaga jest najistotniejsza dlatego, żebyśmy mogli dobrze funkcjonować. Zatem ważne jest, żeby zawsze znaleźć ten środkowy punkt, żeby nie przechylać się w żadną stronę, bo przechył w każdą stronę nie jest dobry. I tylko kiedy znajdziemy ten środkowy punkt, możemy spojrzeć na jakieś sprawy obiektywnie, oczywiście z punktu widzenia rozumu. W prawej, i dodajmy, że oczywiście lewa dłoń będzie tutaj stroną intuicyjną. Natomiast prawa dłoń, w prawej dłoni sprawiedliwość dzierży miecz. Rękojeść jest oczywiście żółta, czyli znowu kierujemy się intelektem. Miecz będzie symbolem słowa, co zresztą znajdujemy w małych arkanach. Miecze to są słowa, myśli, plany. Miecz jest w kolorze niebieskim, czyli wszelkie słowa, które wypowiada sprawiedliwość, powinny płynąć z intelektu, ale być kierowane z miłością. Nie ze złością, nie z nienawiścią, nie z chęcią zemsty, bo wtedy to już nie jest sprawiedliwość, tylko z miłością, z chęcią pomocy, z chęcią poprawy, pomocy, poprawy, na przykład tej osobie, która jest podsądnym.
Sprawiedliwość zasiada na szarym tronie. U jej stóp mamy szary kamień i szare kolumny. Szary, jak już rozmawialiśmy przy okazji pustelnika, jest kolorem rzeczywistości, kolorem materii, co oznacza, że sprawiedliwość musi być osadzona w realiach ziemskich. To nam podkreśla jeszcze fakt, że z tyłu za sprawiedliwością znajduje się kotara, podobnie jak w przypadku arcykapłanki wcześniej. Ta kotara jest fioletowa. Fioletowy jest kolorem boskim, jest kolorem już takim naprawdę bardzo wysokim, uzdrawiającym, ale w tym przypadku chodzi o to, że to jest kolor boski. Z tyłu znajduje się czysty intelekt, czysta wiedza, czyli żółty. Sprawiedliwość, zauważcie, jest swoiście odgrodzona od tej wiedzy uniwersalnej. To pokazuje, że sprawiedliwość działa tylko na płaszczyźnie ziemskiej. Jest osadzona w szarości i tą wiedzę, którą dostała, czyli mają w dłoniach i mają w głowie, to jest cała wiedza i rozsądek, jaki posiada sprawiedliwość. Nie ma dostępu i nie powinna nawet mieć do jakby praw uniwersalnych, ponieważ sprawiedliwość jest rzeczą ziemską na ziemi. Dlaczego? Bo jest oparta na dualizmie. Znowu tu mamy dwie kolumny, tak jak w przypadku arcykapłanki czy papieża, które zresztą sięgają poza kartę, czyli pokazują, że nie widzimy źródła do końca tego, co mamy tutaj na ziemi. Nie rozumiemy tego źródła, więc nasze osądy możemy opierać tylko na ziemskim intelekcie, na dualizmie, na tym, w jaki sposób rozumiemy świat. Ponieważ nawet patrząc na to czysto po ludzku, jeżeli rozważalibyśmy pewne rzeczy w kategoriach takich właśnie bardzo duchowych i bardzo boskich, to w ogóle nie istnieje pojęcie dobra i zła, bo nie istnieje dualizm. Więc nie istnieje coś takiego jak wina i kara. Nawet prawo karmy jest specyficzne. Jeżeli chcecie, to obejrzyjcie sobie wcześniejsze filmiki, które na ten temat kręciłam. Tak naprawdę te pojęcia nie istnieją. One są wytworzone przez nasz umysł, dlatego żeby w jakiś sposób uprościć świat i łatwiej go poznawać. W związku z powyższym zawsze warto pamiętać o tym, tak, że jakby kierujemy się w przypadku ferowania wyroków naszymi ziemskimi prawami. I o tym należy pamiętać. Tutaj jeszcze mamy broszę na samym środku. Brosza, przybliżę, jest kwadratowa, biała kwadratowa, w środku ma czerwone kółeczko i znowu mówi, że to, co spina całą szatę, czyli całe jakby jestestwo sprawiedliwości, to jest materia, czyli no ten kwadracik. Materia jest uniwersalna, bo jest biała i w środku czerwone kółeczko będące istotą działania i istotą boskości.
Jeszcze warto wspomnieć, że sprawiedliwość ma ukazaną tylko prawą stopę w białym bucie. Prawa stopa pokazuje aktywność, a biel, że kieruje się czystymi intencjami, co jest bardzo ważne w przypadku ferowania wyroków. Jeśli chodzi o archetyp, jest to oczywiście archetyp sąd, sędzia. I teraz tak, w jaki sposób możemy rozpatrywać tę kartę? O czym ona nam będzie mówiła? Otóż będzie nam mówiła na pewno o sprawach urzędowych, sprawach sądowych, jakimś wyroku, który zapadnie. Będzie nam jednakże też mówiła na przykład o działalności charytatywnej, będzie nam mówiła o naszym kodeksie etycznym i moralnym, czy na pewno postępujemy zgodnie z własnymi zasadami, czy postępujemy zgodnie z zasadami społecznymi, moralnymi. Także na to warto zwracać uwagę w przypadku tej karty. Może ona, jeżeli zadacie pytanie i na przykład korzystacie z pozycji odwróconych kart, ja akurat tego nie robię, ale można. Jeżeli wyciągniecie taką kartę, może sugerować rozwód albo na przykład przegrane postępowanie. Natomiast jeżeli nie traktujemy tarota, tak jak ja go nie traktuję w formie dywinacyjnej, czyli czy coś będzie takie czy takie, to kiedy wyciągacie tę kartę, to warto się zastanowić, jeżeli nie macie na przykład właśnie jakiegoś postępowania sądowego w toku, warto się zastanowić, czy tego dnia na pewno powinienem zwrócić uwagę inaczej, czy tego dnia dzieje się w moim życiu coś, co powinno przekierować moją uwagę na wartości moralne i etyczne. Czy jeśli podejmuję jakąś decyzję, bo jest to też karta ważenia decyzji, jak widzicie po szalce, czy na pewno robię to, co robię, postępuję jak postępuję z pobudek etycznych. Czy to, co robię, jest zgodne z moim kodeksem moralnym i z moimi wartościami. Także takim rzeczom się przyjmujecie, przyglądacie i jakby pod tym kątem, wydaje mi się, psychologicznie warto to rozpatrywać. Jaki w ogóle mam kodeks moralny? Te pytania, które tutaj już jakby zaczęłam zadawać i które można sobie zadawać przy pracy z kartą, to jest to, w jaki sposób postrzegam sprawiedliwość. Właśnie jak wygląda mój system moralny. Czy na pewno zawsze podążam za zasadami, czy raczej je łamię? Czy traktuję innych ludzi i mierzę ich tą samą miarą, co siebie samego, tak? Więc to będą te bardzo istotne pytania. Jeśli chodzi o afirmacje, z którymi można pracować, to warto tutaj patrzeć właśnie na kwestię jakby wybaczenia i karmy, czyli na zasadzie wybaczam komuś to, co zrobił. Jest to afirmacja, która ma na celu uwolnienie się od bólu związanego z tym, co się nam stało. Tu nie chodzi o to, że po raz kolejny to podkreślę, bo często ludzie o tym zapominają, że wybaczenie oznacza, że jakby umniejszam winę tej osoby, albo oznacza, że broń Boże dochodzę do wniosku, że ona słusznie postąpiła.
Tu chodzi bardziej o to, żeby sobie ulżyć, zdjąć z siebie ból, bo tak naprawdę to, że czujemy ból z powodu czyjegoś postępowania, nie wzmacnia nas, tylko nas zubaża i nas osłabia, a jakby wspiera tylko negatywny schemat i negatywną emocję. To nie uderza nijak w tamtą osobę. To uderza w nas samych. Dlatego dobrą afirmacją są afirmacje właśnie wybaczające. Typu wybaczam sobie, że zrobiłem to i to. Wybaczam komuś, że zrobił mi to i to. I można tak samo. Zawsze staram się postępować sprawiedliwie. Że tego typu afirmacje Wam proponuję. I teraz proponuję oczywiście tak standardowo na końcu Wam medytację. Usiądźcie sobie spokojnie, przyjrzyjcie się tej karcie. Zastanówcie się, z jakim pytaniem chcecie pracować albo z jakim aspektem. Zamknijcie sobie oczy, pooddychajcie, skupcie się na tym oddechu. Oczywiście starajcie się myśli mieć skupione wokół tematu naszych rozważań, a nie listy zakupów przysłowiowej. Spędźcie z tą kartą tyle czasu, ile chcecie, tak naprawdę. Zastanówcie się, co do Was najgłębiej w niej przemawia. Jeżeli Wam się nie podoba, to pomyślcie, jak się czujecie wobec zasad na przykład. Czy zasady nie są czymś, co Was ogranicza? Czy z tego powodu nie czujecie się źle? Jak postrzegacie zasady? Pamiętajcie o tym, że są zasady, jakby jest wolność do i wolność od etyczna. Czyli tak naprawdę można się czuć wolnym nawet w więzieniu. Można się czuć wolnym, mając zasady, bo zasady mogą dawać Ci wolność, a nie ograniczać. I oczywiście samemu się je przyjmie, a nie są jakby narzucone z góry, tak? Więc zastanówcie się nad tym, jak postrzegacie te aspekty. Pamiętajcie, żeby sobie zapisywać te wszystkie rzeczy, które do Was przychodzą, bo mogą potem być dla Was ciekawe przy interpretacji samych kart. No i pracy ze sobą. To by było, kochani, na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!